Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Katarzyna Ściborowska, a to jest podcast Psychologia i trening koni od kuchni. A co za tym idzie, będziemy rozmawiać o rzeczach, którymi nie wszyscy bardzo chętnie się dzielą, o rzeczach, które naprawdę dzieją się w treningu koni, a o których nie każdy chce mówić. O naszych problemach, o naszych rozterkach, o tym, jak rozwiązywać nasze kłopoty. Podzielę się z Wami moją wiedzą i spróbujemy razem przedyskutować bardzo dużo ciekawych tematów. Dziękuję, że ze mną jesteś i przechodzimy do kolejnego odcinka. Dzień dobry, moi drodzy. Czy zastanawialiście się kiedyś, dla kogo jest powracanie do podstaw jazdy freestyle'owej, czyli tej naszej jazdy w stylu wolnym? Może myślicie o tym, żeby rozpocząć pracę w siodle, macie już jakąś bazę z ziemi, może jesteście bardziej doświadczonymi jeźdźcami, a pojawiły się jakieś problemy w waszej pracy, a może jeździcie rekreacyjnie i też zastanawiacie się, czy w ogóle taka wiedza będzie dla was potrzebna. Odpowiem wam na te pytania, przytaczając dla was fragmenty z mojej najnowszej książki Podstawy naturalnej pracy w siodle. Przejdźmy więc do istoty rzeczy. Dla kogo w ogóle jest ta książka i dla kogo jest podstawowy, naturalny trening w siodle, oparty oczywiście też o pracę z ziemi? Chyba każdy autor chciałby napisać, że książka jest dla każdego. Może i nie byłoby w tym wiele kłamstwa, gdybyśmy jednak określili, pod jakimi warunkami i dla jakiej konkretnej grupy odbiorców książka jest użyteczna. I właśnie to postaram się zrobić teraz. Przemyślimy wspólnie, co wiedza zawarta w tym obszarze jeździectwa może wnieść dla początkujących właścicieli koni, osób jeżdżących rekreacyjnie, trenerów czy zaawansowanych jeźdźców, którzy napotkali na swojej drodze trudne do przejścia problemy. Zacznijmy jednak od zastanowienia się, kiedy jest najlepszy moment, aby rozpocząć pracę w siodle. Wiem, że czasami ciężko czekać na zielone światło do jazdy. Wydawałoby się, że co nas może powstrzymywać. Wszyscy naokoło jeżdżą konno z lepszym lub gorszym skutkiem, ale jeżdżą. A my się zastanawiamy, czy nasz koń jest gotowy, czy to już. I w tym momencie bardzo Wam podziękuję właśnie za to analizowanie, bo dzięki niemu dajecie koniom szansę na polubienie pracy pod siodłem. Natura nie stworzyła ich do wożenia ludzi. Nikt nigdy nie uprzedzał koni, że będą częścią ludzkiej rozrywki, pracy czy na przykład walki o władzę. Dlatego właśnie potrzebują przygotowania, zarówno fizycznego, jak i psychicznego.
Nikogo nie muszę już przekonywać do znaczenia wcześniejszego przygotowania z ziemi, które daje szansę na ustalenie podstawowej komunikacji, zbudowanie zaufania, respektu i porozumienia między człowiekiem a koniem. Ziemia jest idealnym miejscem do odkrycia osobowości naszego konia, zrozumienia jego indywidualnych potrzeb i oczekiwań, poznania rzeczy, które go cieszą i sytuacji, które napawają lękiem. Stojąc obok konia, połączeni poprzez linę, możemy pokazać mu świat również z naszej perspektywy, sprawić, aby poczuł się pewniej lub pozwolił nam decydować w chwilach zagubienia. Daje mu czas na przygotowanie psychiczne, dorośnięcie głową do wyzwań stawianych przez ludzki świat. Stworzenie tej bazy w znaczny sposób podnosi nasze wspólne bezpieczeństwo. Czego możemy chcieć więcej? Otóż gotowego do obciążenia ciała. Zatrzymamy się na chwilę przy tym temacie. Gdy zaczynałam swoją przygodę z jeździectwem, nikt nie zwracał mojej uwagi na końskie ciało. Ot, jest koń, wrzucasz siodło i jedziesz. Jedynym kryterium, które pojawiało się w opowieściach, był minimalny wiek zajeżdżania, około 3 lat. Trzylatek był w idealnym momencie swojego życia do rozpoczęcia pracy pod siodłem. W takim przeświadczeniu żyłam jeszcze przez wiele lat. Na szczęście nie spoczęłam na laurach i cały czas uczyłam się dalej. Zaczęłam podważać prawdy przekazywane mi przez wcześniejszych trenerów i zastanawiać się, czy aby na pewno wiek jest jedynym kryterium? Dla moich młodszych czytelników może się to wydawać dziwne, bo teraz już chyba wszyscy wiedzą, że koń długo rośnie, a jego kościec formuje się i dojrzewa nawet do 8 roku życia. Kostnienie chrząstek wzrostowych, bo o tym mówimy, jest procesem wieloletnim i dochodzi do niego na końcach kości. Dzięki niemu kości mogą się stopniowo wydłużać, a zakończenie ich wzrostu zależy od miejsca, w którym się znajdują. Mówiąc w wielkim uproszczeniu, możecie zapamiętać, że długość okresu kostnienia rośnie od dołu do góry. To znaczy chrząstki znajdujące się w dolnych partiach ciała kostnieją szybciej niż te znajdujące się wyżej, np. w kręgosłupie. Co to oznacza dla nas? Nie mamy gdzie się spieszyć. Coraz więcej osób decyduje się na pierwsze obciążenia konia ciężarem człowieka, nawet na krótkie momenty, w wieku 4, 5, a nawet więcej lat. Dają im czas dorosnąć, przygotowują odpowiednio ciało, dzięki czemu ich koń będzie mógł przemierzać leśne ścieżki w zdrowiu i zadowoleniu przez kolejnych kilkanaście lat. Bardzo często nie tylko psychika i kościec wymagają naszej uwagi. Stan mięśni wielu koni pracujących pod siodłem jest, bardzo delikatnie mówiąc, niezadowalający. Niektórzy po prostu nie zdają sobie sprawy, że powinno być inaczej, że widok zapadniętych pod ciężarem człowieka pleców nie jest normalny, że koń odmawiający ruchu do przodu, unikający siodłania, zapinania popręgu lub buntujący się w czasie jazdy najzwyczajniej w świecie nie ma siły utrzymać na swoim grzbiecie dodatkowego obciążenia, a praca z jeźdźcem sprawia mu ogromny ból.
Nie będę tutaj rozwijać już tego tematu nad rozbudową mięśni, ponieważ poświęciłam temu całą serię wideowykładów o gimnastyce i pracy w ustawieniu. Zaznaczę jednak, że nie każdy koń, mimo odpowiedniego wieku i większego doświadczenia, jest fizycznie gotowy do przyjęcia człowieka na swój grzbiet i do pracy pod siodłem. Gdy wasz koń pokazuje, że praca pod jeźdźcem jest dla niego dużym obciążeniem, nie kontynuujemy jej. Trzeba wrócić do pracy z ziemi i odpowiednio przygotować konia fizycznie. W programie, którego Was uczę, gimnastyka i rozwój ciała znajdują się na drugim poziomie. Dlatego w tej chwili książka, o której rozmawiamy i materiał, który sobie przerabiamy, możemy na chwilę zapomnieć, że jest na poziomie pierwszym. Ponieważ jeżeli nasz koń nie jest fizycznie gotowy do jazdy, musimy dalej go rozwijać, pracując z ziemi. I dojść z tej ziemi nawet do poziomu drugiego, dojść do gimnastyki i dopiero potem wrócić do materiału z jazdy z poziomu pierwszego. Dzięki temu jego ciało się wzmocni, a mięśnie nabiorą siły. Wtedy właśnie przyjdzie czas na ten powrót do pracy w siodle i rozpoczęcie ćwiczeń z tej książki. Z ziemi możesz już nawet czasami dojść do poziomu trzeciego, a z siodła dopiero zaczynać jedynkę. Każdy z nas ma swój własny, indywidualny tok pracy, dopasowany do naszych możliwości i naszego konia. Nie czujmy się nigdy winni, że poświęcamy więcej czasu na pracę z ziemi niż inne osoby, bo żadna chwila spędzona na ziemi nie jest stracona. Jeżeli jednak przerobiłeś poziom pierwszy z ziemi, twój koń fizycznie dobrze się czuje pod jeźdźcem, a ty chcesz pokazać mu nowy sposób komunikacji z siodła, to trzymam za ciebie ogromne kciuki i życzę ci samych sukcesów we wprowadzaniu materiałów z mojej najnowszej książki. A teraz pomyślmy o innej grupie osób. Co się dzieje, kiedy zaawansowana para wraca do podstaw? Na samym wstępie ukłonię się bardzo nisko przed doświadczoną osobą, która szuka rozwiązania w podstawach. Mogłabym wymienić setki, jak nie tysiące sytuacji, w których widziałam, jak zaawansowany jeździec walczy ze swoim koniem, obwiniając go za wszystko, a równocześnie nie widząc, że komunikacja nie działa, koń już nie wie, czego się od niego oczekuje lub fizycznie, psychicznie nie jest gotowy na aktualne zadanie. W taką pułapkę wpadają nie tylko starzy zjadacze chleba. Młodym adeptom nie rzadziej zdarza się iść w zaparte i walczyć z objawem, zamiast znaleźć przyczynę. A przyczyna najczęściej znajduje się w niedopracowanych podstawach, wcześniejszych, łatwiejszych ćwiczeniach lub elementach, których po prostu zapomnieliśmy przerobić.
Brak czytelności sygnałów, zbyt szybko wydawane polecenia, za duża intensywność bodźców, pracowanie za konia w chwilach, gdy to do jego obowiązków należy zachowanie chodu, kierunku czy patrzenie pod swoje nogi. Przepychanie koni przez ich strachy, wyciskanie ruchu do przodu, nadużywanie wodzy do skręcania i kontrolowania tempa. To wszystko są tematy i problemy, które omawiamy w książce, czyli na poziomie pierwszym. Zobaczcie jednak, jak dużo osób zmaga się z nimi na każdym poziomie zaawansowania. I to jest właśnie moment na powrót do podstaw, wdrożenie czytelnych i prostych ćwiczeń, wytłumaczenie koniowi, na czym polega jego zadanie i przeanalizowanie, czy my wszystko robimy tak, jak trzeba. A co z osobami, które jeżdżą w szkółkach? Jak dużo skorzystają? Bardzo bym Wam chciała powiedzieć, że w 100%. Wiele jednak zależy od tego, kto prowadzi Wasze zajęcia, na ile jest otwarty na oczekiwania, przemyślenia oraz jak bardzo bazuje na końskiej psychologii. Są szkółki, które opierają swoją pracę na jeździe ogon za ogonem, bez jakiejkolwiek rozmowy między jeźdźcem a koniem. Ograniczają się do komend zmiany chodów, wyznają zasadę obyś wysiedział do końca jazdy i nie zajmują się relacją konia z człowiekiem. Na szczęście jest ich już coraz mniej i wierzę, że akurat Ty trafiłeś do zupełnie innego ośrodka. Coraz częściej widuję szkoły, w których pary dobiera się indywidualnie, zwracając uwagę na osobowość, delikatność, pewność siebie konia i jeźdźca. W czasie zajęć, mimo pracy w zastępie, do każdej pary podchodzi się w sposób wyjątkowy, dokładnie tłumaczy wykorzystanie pomocy, a przez to daje szansę na stworzenie prawdziwej więzi z koniem. W takim miejscu łatwiej zaproponować nowe ćwiczenia, wykorzystać techniki poznane w tej książce, czy nawet spróbować jazdy na dobrze przygotowanym, naturalnym w cudzysłowie, koniu. Wtedy całą teorię, jaką tutaj przeczytasz albo poznasz z różnych materiałów z poziomu pierwszego, możesz swobodnie wykorzystać w praktyce. Co jednak z osobami, które nie trafiły jeszcze w tak przyjazne miejsce? Nie martwcie się. Sposoby komunikacji, jakich Was uczę, możecie stosować w pracy z każdym szkółkowym koniem. Może instruktor nie pozwoli Wam wykorzystać zatrzymania przez zgięcie boczne czy pojechać na jednej wodzy, ale koń z wielką radością przyjmie sygnały spokojnie wydawane fazami, doceni małe kroczki, które Ty będziesz doceniał u niego i bardzo się ucieszy, jeżeli nagrodzisz go za wszelkie próby wykonania polecenia. Delikatne konie uspokoją się, gdy będą wiedziały, że wasze pomoce są zawsze czytelne, subtelne, a za brak zrozumienia z ich strony nie czeka je kara, tylko spokojna, kolejna prośba.
Konie doskonale personalizują swoich jeźdźców. Wiedzą, kto jaki jest, czego oczekuje i w jaki sposób z nimi rozmawia. Jeżeli mimo licznych przeszkód będziesz starał się pracować z koniem w zgodzie z jego naturą, może staniesz się właśnie dla tego konia szansą na prawdziwą komunikację z człowiekiem. Konie naprawdę bardzo tego pragną. Więc uwierzcie, że każdy koń chce mieć swojego człowieka, bez względu na to, czy jest jego właścicielem, czy nie. Na sam koniec zostawiłam młode konie. Nie mogłam pominąć tego tematu, choć najdłużej zastanawiałam się, jak do niego podejść i jak go dobrze wyjaśnić. Głównym problemem było to, że owszem, ćwiczenia zawarte w książce, o której Wam mówię, są niemal identyczne jak zadania, które stawiam przed młodym koniem podczas procesu zajeżdżania. Nawet ich kolejność jest w gruncie rzeczy taka sama. Nie chciałabym jednak, aby podstawy naturalnej pracy w siodle stały się podręcznikiem zajeżdżania młodych koni, bo absolutnie nim nie są. Po pierwsze, musicie pamiętać, że program, którym idziecie, jest dla nas, czyli dla ludzi. To my musimy się najpierw nauczyć, jak prawidłowo wykonywać ćwiczenia, zanim zaczniemy uczyć tego konia. Wiem i rozumiem, że większość z nas zaczyna swoją przygodę z naturalem, ucząc się razem ze swoim koniem. Ja również przeszłam przez ten schemat i uważam, że nie jest aż taki zły, ale czym innym jest przestawianie konia z pracy tradycyjnej na naturalną, a czym innym jest uczenie się na surowym koniu i rozpoczynanie swojej przygody od zajeżdżania konia według książki czy jakichś innych materiałów. Młody koń potrzebuje doświadczonego jeźdźca, a początkujący jeździec doświadczonego konia. Dlatego błagam Was, nawet jeżeli jesteście doświadczonymi jeźdźcami, ale dopiero zaczynacie swoją przygodę z treningiem młodych koni, nie róbcie tego sami. Poproście o wsparcie osobę, która trenowała już młodziaki i będzie Waszym opiekunem w tym wyjątkowym okresie treningu. Dla kogo więc ta książka może być pomocą w zajeżdżaniu? Dla trenerów, którzy pracowali już z młodymi końmi, którzy wiedzą, jakie niespodzianki mogą na nich czekać, potrafią odpowiednio przewidzieć zachowania konia, bezpiecznie korygować niechciane pomysły, a równocześnie wprowadzić do swojej pracy więcej końskiej psychologii. Dla takich osób ćwiczenia zawarte w podstawach będą doskonałym drogowskazem, na czym najlepiej się skupić, a czego unikać, bazą nowych zadań i rozwiązań do znanych już problemów. Wiem, że trafiając w takie ręce, moje materiały spełnią swoje zadanie i pozwolą bezpiecznie poprowadzić konia w czasie budowania komunikacji z siodła. Myślę, że teraz już wiecie, dla kogo będzie przydatna moja najnowsza książka i na co powinniście zwrócić uwagę, jeżeli rozpoczynacie pracę w siodle z naturalnym treningiem konia. Trzymam kciuki za Wasze treningi. Do usłyszenia.